Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje, kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary, Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra ten tego teraz co nie no to teraz no to dobra co nie no więc co no to więc jak co nie no mi to powiedz co nie ale dobra ten tego teraz. Co nie no to ten tego teraz dobra co nie no to jak to będzie no mi to ten tego mi to teraz powiedzcie co nie no to teraz ten tego no to teraz może. Koniec teraz gadania co nie no to dobra ten tego teraz co nie no to teraz ten tego co nie no to ten tego no to teraz dobra co nie no to ja ten tego ja. Teraz kończę tą no te gadanie co nie no ten tego no to teraz może ten tego koniec teraz gadania a czas na pokazywanie co się dzieje w Chełmży na przykład na cmentarzu co nie no więc co no to więc jak to będzie no mi to powiedzcie co nie no to teraz ten tego koniec teraz gadania a czas iść. Zrobić to co trzeba co nie no to teraz ten no to tyle w tym no tym temacie co nie a teraz ja wam pokazuję te no dalsze przygody mieszkańców Chełmży co nie no to teraz dobra co nie no to okej teraz dobra co nie no to tyle w temacie co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz pysio i mandarynka, co nie za dwa dni minie tydzień, od kiedy ja wam dałem szlaban na alkohol, co nie no więc jak no to.
Niech tak to teraz będzie, co nie no to jak to będzie, no mi to ten tego mi to teraz powiedzcie, co nie no to jak to będzie, to ja ten tego ja tego nie wiem co nie, ale dobra teraz co nie Pysio i mandarynka, co nie no to teraz ten tego no to teraz dobra, co nie no to jak no to więc jak to będzie no mi. To teraz ten tego mi to teraz powiedzcie, co nie no to dobra ten tego teraz, co nie no to okej, co nie no to okej, dobra teraz, co nie no więc co no to. Tyle teraz w tym no tym temacie, co nie no to okej, teraz dobra, co nie no to jak no to teraz koniec gadania, idźcie popracować, a może za dwa dni dostaniecie alkohol, no to jak zgadzące się na to czy nie no mi to teraz powiedzcie, co nie no to teraz, no to okej, teraz dobra, co nie no to okej. No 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 to dobrze szefie szefuniu, co nie no to jak to będzie no mi to ten tego mi to teraz powiedzcie, co nie no to jak to będzie no mi to powiedzcie, co nie no to dobra ten tego teraz, co nie no to okej, co nie no to dobra, no to co mandarynka, idziemy my teraz ten tego do tej no naszej pracy, czy nie no mi to powiedzcie, co nie no to dobra teraz ten tego teraz, co nie no to okej, co nie no to jak to będzie no mi to teraz powiedzcie, co nie no to dobra teraz, co nie no to okej, co nie no to my już tam no tam będziemy lepsi, co nie no to dobra teraz, co nie no to dobra szefie szefuniu, co nie no to okej teraz dobra, co nie no to okej, co nie no to pójdziemy posprzątać ten no ten no ten grób, co nie no to jak, ale dobra chodźmy my to już zrobić, co nie no to okej, co nie no to jak no to dobra teraz, co nie moi kumple, no to jak to teraz będzie no mi to powiedzcie, co nie szefie, no to ja już wykonam twój rozkaz, co nie no to okej, dobra teraz, co nie no to okej.
No to dobra teraz ten tego C O nie no to teraz dobra co nie panie Edziu, my tam dzielnie przyjmiemy tą no tą no karę co nie no więc co no to niech tak to teraz ten tego niech tak to będzie co nie no więc co no to więc jak no mi to powiedzcie co nie no to jak no to niech tak to teraz będzie co nie no to teraz niech tak to teraz będzie co nie, no więc co, no to więc jak to będzie, co nie, no to dobra ten tego teraz, co nie, no to jak to będzie, co nie, no to teraz dobrze, co nie panie Edziu, no to jak to będzie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to więc co, no to niech tak to teraz ten tego będzie, co nie, no to dobra ten tego teraz, co nie, no to okej, teraz dobra, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no więc no to tyle w tym no tym temacie, co nie, no to teraz no to okej, teraz dobra, co nie, no to jak to będzie, co nie, no to dobrze teraz, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to teraz no to okej, dobra, co nie, no to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie panie szefie Edziu, ja już nie będę broił, ale za dwa dni dostanę to no to no tę wódkę, co nie panie Edziu królu cmentarza, no mi to powiedz, co nie, no to jak to będzie, no mi to powiedzcie, co nie, no to dobra teraz ten tego, co nie, no to jak to będzie, to ja ten tego. Ja tego na razie nie wiem, co nie, ale dobra teraz, co nie, no to więc co, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to więc teraz koniec gadania, idę przyjąć karę z pokorą, co nie, no to więc co, no to więc tak niech tak to teraz będzie, co nie, no to jak, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to teraz no to okej, teraz dobra, co nie, no to okej, co nie, no to teraz ten tego koniec gadania, a karę przyjmuję z pokorą, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz dobra, co nie, no to okej.
No to dobra, teraz ten tego co nie no to tyle w tym no tym odcinku na dzisiaj, co nie no więc co no to niech tak to teraz ten tego będzie, co nie no to. Więc co no to więc teraz czas zrobić to co trzeba, co nie, czyli iść zakończyć ten no ten odcinek, co nie no to więc co no to więc jak to będzie no.
Mi to ten tego powiedzcie teraz co nie, no to więc jak to będzie to ja ten tego ja tego nie wiem, ale w następnym odcinku też wam pokażę coś ciekawego. Co nie, no to teraz dobra, teraz co nie, no to okej, teraz dobra, co nie, no to okej, co nie, no więc co, no to niech tak to będzie, no to ten tego no to. Na razie to tyle w tym no tym odcinku, no to papa, cześć, do następnego odcinka, co nie, no to papa, cześć, co nie, no to papa, cześć, no to elo elo elo.